Jest pan starosta już? Ja dzwoniłem.
Gromadzimy się w naszym parafialnym wieczerniku w przeddzień Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej. Święto to zostało uchwalone przez Sejm Rzeczypospolitej 9 stycznia 2025 roku w hołdzie żołnierzom Armii Krajowej, największej konspiracyjnej armii w podbitej przez Niemcy i Związek Sowiecki Europie. Geneza Armii Krajowej sięga 27 września 1939 roku, gdy powołano Służbę Zwycięstwu Polski. W 1940 roku formacja ta została przekształcona w Związek Walki Zbrojnej, a ostatecznie na mocy rozkazu generała Władysława Sikorskiego z 14 lutego 1942 roku stała się Armią Krajową. I właśnie dlatego data 14 lutego została wybrana jako dzień upamiętnienia jej żołnierzy.
Poczty sztandarowe, baczność! Poczty sztandarowe do hymnu!
Poczty sztandarowe, baczność! Poczty sztandarowe, spocznij!
Ale w tym roku po raz pierwszy obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej, największej konspiracyjnej armii podbitej przez hitlerowskie Niemcy i Związek Sowiecki Europie. Armii, która jako zbrojne ramię polskiego państwa podziemnego prowadziła bohaterską walkę o odzyskanie pełnej suwerenności i niepodległości. Zalążkiem Armii Krajowej była powołana we wrześniu 1939 roku konspiracyjna organizacja Służba Zwycięstwu Polski, która już w listopadzie została przemianowana na Związek Walki Zbrojnej. 14 lutego 1942 roku naczelny wódz, generał Władysław Sikorski, wydał rozkaz o przekształceniu ZWZ w Armię Krajową, powołując jednocześnie na jej dowódcę generała Stefana Roweckiego-Grota. Kolejnymi dowódcami Armii Krajowej byli generał Tadeusz Komorowski-Bór oraz generał Leopold Okulicki-Niedźwiadek. Praktycznie w strukturze Armii Krajowej skupiła się niemal cała patriotycznie nastawiona część narodu polskiego. Przemianowanie ZWZ na Armię Krajową miało także wymiar symboliczny. Wyraźnie wskazywano, że siły konspiracyjne tworzą jednolitą całość, a ich głównym celem jest walka tu, na okupowanych ziemiach Polski, aż do zwycięstwa i odzyskania całkowitej niepodległości. Kulminacją czynu zbrojnego Armii Krajowej było Powstanie Warszawskie. W okresie najwyższej zdolności bojowej w lecie 1944 roku siły Armii Krajowej liczyły około 380 tysięcy żołnierzy. Na terenie ziemi włoszczowskiej utworzono jeden z obwodów, który wchodził w skład okręgu Radom-Kielce. W okolicach Włoszczowy rozegrały się bitwy partyzanckie oddziałów Armii Krajowej z połączonymi siłami Narodowych Sił Zbrojnych i batalionów chłopskich pod Chotowem, Krzepinem, Zwierzyńcem. Wśród komendantów obwodu Włoszczowa należy wymienić kapitana Hipolita Świderskiego, pseudonim Jur, kapitana Franciszka Pieniaka, pseudonim Przebój, czy majora Mieczysława Tarcholskiego, pseudonim Marcin. Żołnierze Armii Krajowej, wierni złożonej przysiędze, nie zaprzestali walki o jej wyzwolenie, nawet w czasie powojennym, będąc prześladowani, aresztowani i torturowani przez komunistyczny aparat bezpieczeństwa, składając największą ofiarę dla ojczyzny, ofiarę życia.
W imieniu organizatorów i Zarządu Powiatu Włoszczowskiego chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim. Chciałem bardzo serdecznie podziękować księdzu proboszczowi za piękną homilię. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo pocztom sztandarowym za przybycie i wszystkim, którzy dzisiaj wzięli udział w tej uroczystości. Dziękuję bardzo.
Zapraszam teraz do wysłuchania przepięknej pieśni Modlitwy obozowej w wykonaniu Tomka Janczaka oczywiście.
Poczty sztandarowe, baczność!
O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy z wszystkich stron do Ciebie, polski dach i polską broń. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Panie, usłysz skargi nasze, och, usłysz nasz płacz i śpiew. Z nad Warty Wisły stanął Bogu, męczeńska do Cię woła krew. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej Siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.
Poczty sztandarowej spocznij.
Wielkie brawa dla Tomka. Przepięknie. Zapraszam poszczególne teraz delegacje do złożenia wiązanek, zapalenia zniczy.
Poczty sztandarowej baczność.